Dzisiaj, 3 grudnia 2015, powstaje Skwer Kapitanów. Skwer Kapitanów Międzyodrze, Wyspa Pucka. Tu jest Skwer Kapitanów. Tu budujemy Skwer Kapitanów. Skwer, zatwierdzona nazwa przez miasto, urząd, przez miasto przy Starej Rzeźni. To jest nasz Skwer Kapitanów. I tu jest moja propozycja, że oprócz tego skweru i odsłonięcia tablicy, czy to tej, która tu jest od miasta, czy to tej, która ma powstać na murze tam, w tym miejscu tablicy, odsłoniemy tablicę 8 grudnia 2015 będzie odsłonięta tablica Skweru Kapitanów. Zbierzemy się tu, odsłoniemy i tu będzie nasz skwer. Nasz skwer przepiękny, a moja propozycja jest, żeby z tyłu wisiały tablice kapitanów na tym murze. Oczywiście zaczynałyby się od kapitana kapitanów, czyli od Konstantego Maciejewicza. A tu takie tablice piękne, sławnych kapitanów. To by było przepięknie i będzie przepięknie. A z tyłu, już tam z tyłu starej rzeźni, już jest zatwierdzone, że będzie kto, co? Będzie hotel, hotel kapitański, hotel kapitański, czyli zrobimy tam dom marynarza, dom marynarza, o tam. A resztę się buduje, buduje się, już się odnawia, tu się odnawia, odnawiają się, czyli tak jak chcieliśmy, tak jak wisi nasz apel. To się robi apel, który wisi tu podpisany przez 14 różnych morskich organizacji, które zbierałem pieczątki i wisi tu w Starej Rzeźni apel o odnowienie właśnie starówki, nie starówki, tylko tutaj Puckiej Wyspy i naszej Łasztowni, bo z tyłu za nami, tu tam Wały Chrobrego, Starówka trochę dalej, Wały Chrobrego, piękny widok i most na Wyspę Grodzką. No, most na Wyspę Grodzką.
I tu będzie centrum, nasze centrum morskie. Mamy nadzieję, że powstanie jeszcze muzeum morskie i wiele innych pięknych budynków, które upamiętnią morze marynarzy. Ahoj, marynarze! O, niech żyją nam i niech nam rośnie Skwer Kapitanów. Skwer Kapitanów.